Hej, witam wszystkich serdecznie na kanale Słowo i Moc. Dzisiaj krótko powiemy o tajemniczym miejscu, takim sekretnym. Nie będę się rozgadywał za bardzo na początku. Czołóweczka i coś powiem. Słuchajcie, no tak to się składa, że yy, ostatnio te czasy <laughs> regularności wrzucania tych filmów po prostu są jakie są. Kiedy mam możliwość, to wrzucam. Yy, Tego czasu trochę mi brakuje w tej organizacji, więc wybaczcie mi, ale damy radę. Yy, Myślę, że yy, jeszcze miesiąc, na pewno jeszcze miesiąc będziemy musieli, że tak powiem, być na wygnaniu, w cudzysłów wezmę ten, ten wyraz. No mieszkamy cały czas tutaj, wynajmując jeszcze mieszkanie, ale to myślę, że za miesiąc już się skończy, będziemy mogli się wprowadzić do naszego domu, a jak się wprowadzimy do naszego domu, powinniśmy mieć taką możliwość już powoli technicznie ustawiania sprzętu do yy, naszych poniedziałkowych spotkań na żywo. <clears throat> Więc mam nadzieję, że to się uda. Jak mówię za miesiąc, bo zależy oczywiście, kiedy to, kiedy to oglądasz. Yy, za miesiąc, czyli to by był yy, październik, w granicach końca nawet października, więc może dopiero w początku listopada. To trochę to się przedłuża, ale jakby okej. To jest wszystko dobrze, idzie to swoim tempem i e, ja mam pokój. Mam pokój w sercu, Pan jest z tym wszystkim z nami, także cieszę się bardzo. Ale dobra, przejdźmy do tematu. Słuchajcie, dzisiaj bardzo krótko. Temat ogólnie jest, że tak powiem, mało popularny. W sensie takim, ja też o nim jakoś super dużo nie mówię, chociaż gdzieś tam na naszych spotkaniach środowych, jak się spotykamy online z naszymi braćmi i siostrami w Chrystusie, z naszą wspólnotą, to mówimy o tym trochę częściej. Tutaj tak bezpośrednio na YouTubie mówię o tym niezbyt dużo. Nie dlatego, że temat jest niepopularny, tylko dlatego, że w sumie jest to niby oczywista oczywistość, którą wszyscy powinniśmy praktykować. Niestety z jakichś przyczyn tego nie robimy. Mówię też tutaj o sobie. Wiecie, co jakiś czas, tak w, w trakcie mojej podróży, że tak powiem, wzrastania, yy, o mój pies przybiegł, wzrastania yy, w Chrystusie, Przechodzę z etapu na etap. O tym też mówiłem na naszym spotkaniu środowym we wspólnocie, że są odpowiednie etapy i pory w twoim życiu, w które trzeba rozpoznać, ale to nie dzisiaj chcę o tym mówić. W każdym razie w moim przypadku, bo nie wiem, czy we wszystkich, u wszystkich tak jest, pewnie nie, ale u większości być może tak właśnie to wyglądać lub bardzo podobnie. W momencie, gdy coś się kończy, a nowe się zaczyna, czyli jest ten okres przejściowy w tym, nie wiem, nazwijmy to sezonie, czy po, pora roku, niektórzy tak to jakby określają. U mnie w środku dochodzi do pewnej zmiany. Do pewnej zmiany w kwestii teologicznych, dostaję jakieś objawienia, że tak powiem, od Pana, mądrość w charyzmacie, w darze, w posługiwaniu. No gdzieś w tym życiu chrześcijańskim coś się zmienia i, i, i to z reguły się dzieje w tym czasie przejściowym dla mnie, gdzie jedna rzecz się kończy, a druga rzecz się zaczyna. No teraz ewidentnie kupiliśmy dom, więc jesteśmy w okresie przejściowym. Nie tylko ze względu i na dom, ale też yy, względem tego, co się będzie wydarzy, wydarzało. Marta, tak się mówi po polsku. Wyda, z tego, co się wydarzy w przyszłości. E, kilka osób się odezwało, jeszcze na razie niczego nie ujawniam, bo nic do końca nie wiem, ale będziemy, będziemy to ogłaszać na pewno i będziemy w tym temacie też działać. E, ale mówię, to znowu się nie chcę rozgadywać. Niezależnie od tego, co się dzieje w tym okresie przejściowym w moim życiu, e, czy to jest zmiana teologiczna, czy w służbie, czy z miejsca zamieszkania, ja zawsze dochodzę do tego samego wniosku. A wniosek jest następujący. Ja potrzebuję jeszcze więcej Chrystusa, bo mam go w sobie za mało. I myślę, że to jest w moim przypadku głównym motorem do tego, co ja chcę robić dalej. I głównie, gdy zastanawiam się w okresie przejściowym, co mam robić dalej, to nie zastanawiam się tyle nad samym robieniem rzeczy, tylko tym, że ja chcę go więcej. I tutaj, słuchajcie, mówię teraz o miejscu sekretnym, tym tajemniczym miejscu. Dlaczego to się tak nazywa? Bo mówię o niczym innym, jak po prostu o modlitwie. O tej relacji, o modlitwie relacyjnej z Twoim Panem Jezusem Chrystusem, z Duchem Świętym i z Bogiem Ojcem, który jest w niebie. Jak mówię o miejscu sekretnym i tajemniczym, to jeżeli pomyślimy o tych dwóch wyrazach, to to są sekret, to to jest coś, co jest nieujawniane, co jest zakryte, a tajemnicze, no to znowu to jest coś, czego nie odkryliśmy. Czyli to jest gdzieś miejsce, w które możesz wejść i tam ono jest nieodkryte, tam nikogo innego nie ma, tam jesteś tylko ty i twój Pan.
I to, moim zdaniem, jest podstawą podstaw dla życia chrześcijanina, aby móc dalej iść z Chrystusem przez życie, aby móc wzrastać, aby móc stawać się tym, kim On chce, żebyś był, kim On zamierzył, żebyś był. Mamy przepiękne obietnice w Biblii, w Słowie Bożym na temat chociażby, weźmy jeden, ten taki dość w miarę chrześci-, chrześcijański, chciałem powiedzieć, popularny w środowisku chrześcijańskim. Pożyteczne, mówi Jezus do swoich uczniów, jest moje odejście, bo gdy ja odejdę, ześlę wam ducha. A gdy będziecie mieli ducha, będziecie czynić większe znaki niż te, które ja czyniłem. Oczywiście parafrazuję. Pożyteczne jest to, że Jezus odszedł z tej ziemi, bo my teraz mamy, że tak powiem, na wyłączność możliwość relacji z Duchem Świętym i możemy działać większe znaki i cuda. Dlaczego mielibyśmy być zachwyceni tym fragmentem? No bo każdy pewnie by chciał czynić znaki i cuda. Z tym, że tutaj właśnie chciałbym się zatrzymać. Wychowując się, szczególnie w polskim kraju, który jest krajem uciskanym przez wiele, wiele setek lat, przez wrogów tego narodu, ale także poprzez systemy religijne, które się zakorzeniły w tym, w tym kraju, my jako Polacy mamy wielką trudność w budowaniu relacji, a szczególnie gdy mamy do czynienia jakby z tą relacją my, Pan, na, na bazie Biblii słowa chrześcijaństwa. Ponieważ ta relacja jest oparta na łasce. Na łasce, czyli na tym czymś, co zostało tobie, mi dane za darmo. I ani ty, ani ja nie możemy kompletnie nic zrobić, żeby na to zasłużyć. I mimo tego, że gdzieś to słyszymy, mówimy, zrozumienie tego, a nawet nie tyle co zrozumienie, co zaakceptowanie tego, przyjęcie tej łaski jest dla nas bardzo trudne, bo my byśmy chcieli zawsze coś zrobić. Zresztą nie tylko jeżeli chodzi o polski kraj, chociaż może wyjątkowo, ale chociażby cały system edukacji jest zbudowany na tym, że jeżeli zrobisz dobrze, piątka, jeżeli źle, pała, siadaj. I jest płacz. Nagle wchodzimy w miejsce, gdzie Jezus mówi: ja już za ciebie wszystko zapłaciłem. Powiedzmy, że idziesz do sądu, bo masz do zapłacenia wielką karę i nie masz pieniędzy, żeby ją spłacić. To jest zresztą przypowieść, która jest w Nowym Testamencie. I przychodzi człowiek i mówi: ja wszystko zapłaciłem. Cała kwota została uregulowana.
Więc ty, drogi bracie, droga siostro, i ja nie możemy nic zrobić, żeby móc otrzymać więcej. Twoim i moim zadaniem nie jest zbieranie yy, większej ilości wiedzy. Otworzę Biblię, nauczę się jej na pamięć, jak ją przeczytam i zapamiętam całą, to będę wiedział więcej, jak będę wiedział więcej, to Pan... Nie. Nie. Bo to, że będziesz wiedział więcej, okej, może ci pomóc w pewnych kwestiach, ale to nie zbuduje twojej relacji z Nim. Tak samo jest w służbie. O Panie, jakbym... Jak mam być taki jak Ty? Muszę przecież przemieniać wodę w wino i muszę rozmnażać chleb. Przecież mieliśmy czynić większe znaki. Tak, jakby jasne, ale znowu nie pogoń za znakami, tylko pogoń za Nim samym, za tą relacją. Tylko i wyłącznie według mojego mniemania. I do tego wniosku dochodzę, bo już kończę, ląduję, za każdym razem, gdy dochodzę do okresu przejściowego i czuję, Panie, wiesz od czego to się zaczyna? To się zaczyna od tego, Panie, coś jest nie tak. Mam nie, piękną obietnicę w słowie, mam piękną obietnicę wypowiedziane do mnie, przez Ciebie, przez innych proroków. Wszystko mam, a jednak tam nie jestem. Panie, coś jest nie tak. Jak zaczynam rozważać, co jest nie tak, że nie widzę tego, co powinienem widzieć, że nie dzieją się te rzeczy, które powinny się dziać, że nie mam zwycięstwa w tych kwestiach, których chciałbym mieć zwycięstwa, czyli tak naprawdę w tym wszystkim, o co wszyscy walczymy. Umówmy się zupełnie szczerze, bracie i siostro. Większość z nas, chrześcijan, przychodzi do Pana, dlatego, że czegoś potrzebuje, dlatego, że ma problemy.
Karci to.
Moja żona mnie karci. Jestem, teraz jestem bardziej prorokiem niż pasterzem w tym momencie. Bo mamy w tym jakiś konkretny interes, tak chcemy coś konkretnie zmienić. To tak naprawdę tylko myślę, ci, którzy są gdzieś tam już dojrzali, dostali pewne objawienie od Pana, jakby zostają w chrześcijaństwie, dlatego że poznali na, naprawdę Go. Ale mówię o tym samym momencie przyjścia. <laughs> Luna. To się wytnie. Mówię o tym samym momencie przyjścia do Jezusa. To często ono jest spowodowane tragedią, jakimś chorobą, trudnością i tak dalej. I później bardzo dużo ludzi, jakby będąc w tym chrześcijaństwie, czytając tę obietnicę, po prostu chce tego, bo chce naprawić to coś, co, co jest dla nich trudne, problemem jest dla nich. Słuchajcie, widziałem już uzdrowionych ludzi, widziałem proroctwa trafne, prawdziwe, wypowiedziane do ludzi i te rzeczy nie nawracały ludzi. Zresztą w Biblii mamy dziesięciu trędowatych, którzy zostali uzdrowieni, wrócił tylko jeden. Więc to już z Biblii wiemy, że uzdrowienia niestety nie nawracają ludzi. Nie zbawiają ich.
Oczywiście one wszystko pomagały, my mamy za nimi yy, dążyć do nich, mamy biegać za nimi, nie wiem, gonić je, jasne, jasne, tak, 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 ale pod warunkiem, pod warunkiem, pod warunkiem, pod warunkiem, że zawsze na pierwszym miejscu dla ciebie i dla mnie jest relacja z Nim. Dlatego, żeby już więcej nie przedłużać, żeby to było krótkie, fajne i przyjemne do przesłuchania, zachęcam ciebie, bracie i siostro, siebie głównie też zachęcam, mówię to głównie dzisiaj do siebie, że potrzebuję wprowadzić pewnego rodzaju dyscyplinę do swojego życia, która pozwoli mi z Nim spędzać trochę więcej czasu. I to też nie chodzi o to, żeby się zmuszać do tego, żeby z Nim być, bo to też nie jest dobre. Relacja na podstawie zmuszania się nie jest dobra. Ale dobrze jest wypracować sobie pewien nawyk. Jak czytamy w Starym Testamencie o wielkich, że tak powiem, prorokach czy wielkich postaciach, no to mamy, że modlili się pięć razy, siedem razy w ciągu dnia, trzy razy w ciągu dnia. Więc myślę, że dla mnie też istotne jest i dla ciebie też jest istotne, żeby wyznaczyć sobie konkretne godziny, konkretny czas na modlitwę, na studiowanie Słowa Bożego, na budowanie w tej modlitwie relacji z Nim, na poznawanie Go. Zdaję sobie z tego sprawę, że to nie jest łatwe. Wydaje się, wydawałoby się, tutaj coś wtrącę, jakby powiem to wam, bo, bo was kocham. W Polsce zostało wpojone, zresztą nie tylko w Polsce, ale głównie myślę w Polsce to jest bardzo mocne. Um, to kłamstwo, myślę um, z samego piekła rodem, że jak odmówisz formułki pewnych modlitw, to to jest modlitwa. Ja wam powiem tak, moim zdaniem formułki są dobre dla dzieci, bo mnie formułek uczyła moja mama, jak byłem dzieckiem. I uważam, że na ten etap e, to było dobre, bo mój umysł nie był w stanie pojąć jeszcze pewnych rzeczy. Nie był świadomy obecności Bożej i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale w momencie, gdy wychodzi się z dziecka, to ta modlitwa po prostu powinna zostać w ogóle zmieciona z powierzchni ziemi, moim zdaniem. Bo nikt tak naprawdę w świecie nie chciałby budować relacji na powtarzaniu tych samych słów non-stop w kółko. Potrzebna jest modlitwa, która jest pełna relacji z Nim. Nie wiem, dam ci kilka takich szybkich rad. Na początku zacznij medytować. Zamknij oczy, wyczyść swój, wyczyść swój umysł, ucisz się, usuń wszystkie bodźce. Zanim usiądziesz do modlitwy, to nie przychodź z pracy zabiegany, tylko daj sobie dwadzieścia minut na wyciszenie. Odłóż już dwadzieścia minut wcześniej, dwadzieścia minut wcześniej telefon, nie siadaj do komputera. Spędź trochę czasu w takim spowolnieniu delikatnym i dopiero wtedy wejdź w modlitwę. Będzie ci łatwiej, bo jak usiądziesz do modlitwy i masz pół godziny czasu na modlitwę, to zanim odgonisz wszystkie myśli i się twój ciało, umysł uspokoi, mijają dwadzieścia minut i zostało ci dziesięć minut na modlitwę. Może być zbyt mało.
Jak zaczniesz to robić regularnie, jak zaczniesz Go szukać, jak zaczniesz się medytacyjnie, w, nie wiem, wchodzić w Jego obecność, czyli powiedzmy, e, Panie, bądź błogosławione Twoje święte imię. Jesteś wielki, Panie. Uwielbiam Cię, wywyższam Cię. I chwila ciszy, na przykład. Daję Ci przykłady, jak ja to robię, jak to robią też może inni. Panie, nie więcej Ciebie, a mniej mnie. Albo Panie, przychodzę przed Twój święty tron. Panie, przychodzę przed Twój święty tron, oddaję Ci pokłon. I jak zau- zaczniesz zauważać w ten sposób, też nie chodzi o to znowu, żeby z tego zrobić yy, formułki i rytuały, ale na pewnym etapie, po pewnym czasie, nie wiem, pięć do dziesięciu minut coś się zmienia w obecności. Jak zaczniesz, jak nawet się nie zmienia, to zaczniesz to robić regularnie, to zacznie się zmieniać. Pod warunkiem, że twoje serce jest całe nastawione z pragnienia do Niego, żeby z Nim się spotkać. To z wami dzisiaj zostawiam. Sekretne miejsce to jest to miejsce, gdzie jesteś tylko ty i Pan i nawet sam diabeł i szatan nie może tam się dostać. I to jest miejsce, w którym jesteś bezpieczny. I to jest miejsce, w którym możesz walczyć o swoje rzeczy dla swojej, dla swojej własnej rodziny i dla innych, którzy są dookoła ciebie. Bo tam to jest jedyne miejsce, do którego diabeł nie ma żadnego dostępu. Pozdrawiam was serdecznie, błogosławię, trzymajcie się. Hejo.